Podajemy kolejne informacje z Windows. Wszystkie programy pracujące w tym środowisku zebrane są w grupy. Ikony grup mają identyczny, charakterystyczny wygląd. Różnią się jedynie opisem. Uwaga, program Windows może zawierać dwie lub więcej grup o tej samej nazwie. W podstawowym pakiecie program Windows zawiera pięć grup, z których grupa AutoStart służy do ładowania zawartych w niej programów w czasie uruchamiania naszych okienek. Grupa Akcesoria wypełniona jest programami użytkowymi, które już omówiliśmy, takimi jak edytor tekstu, kalendarz, zegar i tym podobne. Grupa główna jest bardzo ważna, bowiem można tu ustawić parametry środowiska Windows i ustalić sposoby współpracy z systemem operacyjnym DOS. Grupa gry służy rozrywce i zawiera kilka prostych programów dodawanych dla zachęty. Aplikacje to zbiór programów, jakie zostały odnalezione w Twoim twardym dysku podczas instalacji i mogą pracować w tym środowisku. Musiałeś wyrazić zgodę, by znalazły się w tej grupie. W każdym oknie na górnym pasku można zauważyć nazwę grupy lub nazwę uruchamianego programu. Poniżej znajduje się listwa rozwijanych menu, z których można wybrać różne opcje lub skorzystać z pomocy. Proszę zwrócić uwagę na prawy górny róg ekranu. Te dwa kwadraty to przyciski minimalizacji i maksymalizacji okna. To nic trudnego. Minimalizacja umożliwia sprowadzenie okna do postaci ikony. Maksymalizacja powoduje wypełnienie całego ekranu rysunkiem okna.
Trzeba jeszcze zwrócić uwagę na lewy górny róg. Tu znajduje się przycisk menu sterowania. Pod nim ukryte są funkcje związane z przywracaniem rozmiaru okna, przejściem do ikony czy zamykaniem. Warto spróbować różnych możliwości, bowiem z tymi funkcjami będziecie spotykać się bardzo często. Pod koniec ubiegłego roku ceny komputerów osobistych osiągnęły poziom zbliżony do styczniowego. Na wykresie przedstawione są ceny komputerów w milionach starych złotych z typowymi mikroprocesorami. Linia dolna pokazuje ceny komputerów osobistych z procesorem trzysta osiemdziesiąt sześć S X. Sięgnęły poziomu dwudziestu milionów złotych. Linia środkowa, procesor trzysta osiemdziesiąt sześć, cena średnia nie przekracza trzydziestu milionów złotych. Górna linia obrazuje średnie ceny komputerów z procesorem czterysta osiemdziesiąt sześć, około czterdziestu siedmiu milionów starych złotych. Podajemy też ceny w tysiącach złotych po denominacji, które obowiązują od pierwszego stycznia tego roku. Wydaje się, że komputery staniały, ale to tylko złudzenie.
Z roku na rok obserwujemy coraz większą liczbę komputerów w szkołach. Związane jest to z tym, że komputer został odkryty jako bardzo dobre nowe narzędzie dydaktyczne, jak również modą na kształcenie informatyczne i tym, że szkoły coraz częściej mogą samodzielnie dysponować finansami, jakie zgromadziły w swoich budżetach. Pracując w ośrodku, spotykamy się również z bardzo dużą liczbą nauczycieli, którzy znają już podstawy obsługi komputera i chcieliby go wykorzystać do nauczania różnych przedmiotów. Jeszcze dwa lata temu sytuacja rynku oprogramowania edukacyjnego nie była zbyt dobra. Był to bardzo ubogi rynek. Większość stanowiły programy pochodzenia zagranicznego, które często nie były zbyt dobrze przetłumaczone na język polski, nie były przystosowane do polskich programów nauczania, a także były rozprowadzane przez firmy po bardzo wysokich cenach. Obecnie sytuacja znacznie poprawiła się. Wiele krajowych firm informatycznych, wielu pracowników naukowych wyższych uczelni, a nawet nauczycieli polskich szkół przystąpiło do tworzenia oprogramowania edukacyjnego. Programy dzielą się głównie na następujące grupy. Znaczy najwięcej występuje programów edukacyjnych z następujących dziedzin. Pierwsza dziedzina to jest nauczanie początkowe, czyli programy przystosowane dla małych dzieci z zakresu przedszkola i pierwszych klas szkoły podstawowej. Druga grupa programów dobrze prezentowanych to są programy do nauczania języków obcych. No i następna grupa programy do nauczania matematyki, fizyki, chemii, biologii, a nawet przedmiotów zawodowych.
W jaki sposób to oprogramowanie edukacyjne trafia do szkół? Część programów została zakupiona w ramach tak zwanych centralnych zakupów przez Ministerstwo Edukacji Narodowej i poprzez koordynatorów wojewódzkich dostarczona do szkół. A drugą grupę stanowią programy komercyjne, które szkoły powinny samodzielnie kupować. Zwłaszcza należy pamiętać o tym, że od dwudziestego trzeciego lutego obowiązuje ustawa o ochronie praw autorskich i zwłaszcza w szkołach należy zwracać uwagę na to, aby korzystać z oprogramowania licencjonowanego. Wydaje mi się, że oferta programów edukacyjnych jest już dosyć bogata i dobrze byłoby, gdyby nauczyciele chcący wykorzystywać to oprogramowanie mogli je sprawdzić, przetestować, a następnie zastanowić się nad tym, jak może ono być wykorzystane w procesie nauczania.
W Polsce internet rozwija się żywiołowo. Jak podaje P C Magazine, początki sięgają lat osiemdziesiątych. Do sieci przyłączyła się grupa entuzjastów ze środowiska warszawskich fizyków. Najpierw włączyli do sieci komputery Uniwersytetu Warszawskiego, korzystali z niekomercyjnej sieci akademickiej. Pracownicy uczelni mieli łatwiejszy start. Internet wzbudza dziś powszechne zainteresowanie. Jest to bezsprzecznie najbardziej znana sieć komputerowa. Dzięki niej można znaleźć się w kręgu zintegrowanej społeczności informatycznej. W ramach tej sieci funkcjonuje poczta elektroniczna, korzysta z niej ponad dwadzieścia milionów ludzi na całym świecie. Każdy użytkownik ma swoje niepowtarzalne miano. Wieloczęściowe adresy łączą informacje geograficzne i pojęciowe. Adresy składają się z segmentów podobnych do numeru telefonicznego. Specjalne serwery obsługują grupy dyskusyjne użytkowników sieci. Mogą oni wymieniać informacje i komentarze o określonej tematyce. Do poszukiwania informacji w sieci używa się specjalnych narzędzi. Opracowano już wyrafinowane metody, które ułatwiają dostęp do źródeł. Mimo to odnalezienie interesującej nas informacji nie jest proste. Duża liczba użytkowników powoduje niekiedy zatory. Sieć świadczy usługi dla wielu użytkowników, którzy nie zawsze zachowują się przyjaźnie wobec nowicjuszy. Korzystając z systemu, trzeba przestrzegać ustalonych już dawno zasad. Dzięki tej sieci niektóre programy można zdobyć za darmo, a właściwie za cenę jednej rozmowy telefonicznej. Uwaga rodzice! Jeżeli przypadkiem jesteście w domu, sprawdźcie, co dzieje się w sąsiednim pokoju przy komputerze. Jest taka seria gier zwanych popularnie zabijankami, których akcja sprowadza się do strzelaniny lub bijatyki. Nie służą niczemu, nie wymagają myślenia. Jedyną ich zaletą jest sprawdzanie refleksu zawodnika.
Te bardziej nowoczesne, z ambitną fabułą, przenoszą użytkownika w dalekie przestrzenie kosmosu. Zasady gry są dawno ustalone. Zabij albo ciebie zabiją. Równie dobrze taką akcję można przenieść na Daleki Wschód, w odległą epokę pełną dziwnych stworów, które trzeba pokonać gołą pięścią. Tu też obowiązuje prymitywna zasada zabij albo ciebie zabiją. Horror już wszedł do waszych domów. Razem z nowymi zabawkami dwudziestego wieku, które symulują wydumane pole bitwy. Nastoletni dowódca może wprowadzać do walki, zwalczać przedziwne obiekty, które istnieją tylko w wyobraźni. Przegranie takiej bitwy niczym nie grozi, nie ma krwi, nie ma zabitych. A jednak te gry niosą ze sobą pewne niebezpieczeństwo. Bywało już tak, że nastoletni bohater próbował w normalnym życiu wykorzystać metody rodem z komputerowych gier. Nastoletni Batman wyskoczył z okna wieżowca, sądząc, że miękko wyląduje. Inny bohater zastrzelił kolegę, bo myślał, że nic się nie stanie i akcję zaraz powtórzy. Gracze bezkrytycznie przenoszą sytuację z pamięci komputera do rzeczywistego życia. A gry są coraz prawdziwsze, doskonalsze, zbliżone do filmu. U progu stoi rzeczywistość wirtualna, wiernie naśladująca nasze otoczenie. To dopiero będzie zabawa. Uniwersytet Południowej części stanu Mississippi jest uczelnią bardzo popularną wśród studentów i cieszy się niezłą renomą. Wielu studentów podejmujących naukę na tej uczelni występuje o stypendium, które pozwoli przynajmniej częściowo pokryć koszty czesnego za studia. Oczywiście nie wszyscy chętni mogą otrzymać stypendia. Wniosek studenta jest rozpatrywany przez władze uczelni. W praktyce wygląda to tak, że student wypełnia odpowiednie formularze, przekazuje je uczelnianej administracji i niecierpliwie czeka na werdykt. Do niedawna jeszcze proces rozpatrywania podań trwał długo. Swoją opinię o kandydacie musiało wyrazić kilka komórek administracji. Dokumenty krążyły po różnych wydziałach. Istna lawina dokumentów. Aby pod tą lawiną nie zginąć, postanowiono cały proces skomputeryzować. Teraz podania składane na specjalnym formularzu są przy pomocy skanera wprowadzane do pamięci komputera, a dokładniej do skomputeryzowanej bazy danych obsługiwanej przez program ImageWorks. Ich dalsza obróbka odbywa się na ekranie komputera. Przesyłane są w uczelnianej sieci komputerowej. Zalety tego rozwiązania są oczywiste.
Teczki z aktami już nie puchną. Informacje, które przedtem zajmowały setki takich szaf z aktami, teraz mieszczą się na twardym dysku. Można je szybko i prosto odszukać. Co istotniejsze, nad tym samym dokumentem może równolegle pracować kilka osób. Ich uwagi i opinie dołączane są do akt znajdujących się w bazie danych. Proces od złożenia podania do wydania decyzji o przyznaniu lub odmowie przyznania stypendium został znacznie przyspieszony. Zyskali na tym przede wszystkim studenci. Dla niektórych z nich stypendium stanowi jedyną szansę na podjęcie studiów. Dla innych odmowa przyznania stypendium oznacza konieczność znalezienia innych źródeł finansowania, na przykład podjęcia pracy lub zdobycia pożyczki bankowej. Najważniejsze, że okres niepewności, oczekiwania na decyzję o życiowej wadze znacznie się skrócił.